Tryb szkoleniowy. Wezwij pomoc. Wyjmij elektrody z opakowania. Podłącz elektrody do gołej piersi pacjenta zgodnie z rysunkiem. Podłącz elektrody do gołej piersi pacjenta zgodnie z rysunkiem.
Cześć, jestem Ania Niemirecz, Centrum Ratownictwa. Słuchajcie, temat mega ważny, cholernie ważny, AED, defibrylator. Szkolenie było bardzo intensywne, bo my tutaj po prostu krew, pot, łzy, wszystko było. Skupiliśmy się przede wszystkim na takich dwóch głównych tematach. W środę był taki dzień bardziej w razie W, czyli sytuacja nagłego zatrzymania krążenia, obsługa automatycznego defibrylatora zewnętrznego. Tutaj na szczęście ten defibrylator jest dostępny 24 na dobę, w ogóle cudowna sprawa. I rzeczywiście chłopaki teraz już będą gotowi na to, żeby zmierzyć się z taką sytuacją, jaką jest nagłe zatrzymanie krążenia. Stąd tutaj nie boję się chodzić teraz dookoła. To naprawdę świetnie uciskali klatkę, no ale to sportowcy robią to doskonale. Dzisiaj natomiast skupiliśmy się głównie na zagadnieniach związanych z urazami. Także skupiliśmy się na takich tematach jak masywny krwotok. I panowie tutaj pięknie dbali o hipotermię, pięknie dbali o udrożnienie dróg oddechowych. Także myślę, że są gotowi na różne niebezpieczeństwa.
Markusik, weź dzwoń do 112, wykręć tam.
Super, telefon. Dobrze, i co tam się wydarzyło?
Ogarniamy czy nie ogarniamy?
Halo, halo. Nie usypiaj, nie usypiaj, Jurusz.
Dobrze, a co mu jest?
Z nami rozmawiaj. Oddycha czy nie oddycha? Oddycha. Oddycha.
Jesteśmy Centrum Ratownictwa, jesteśmy firmą szkoleniową. Siedziba we Wrocławiu, natomiast w tej chwili no już tutaj działamy też w innych miastach. Przeszkoliliśmy masę ludzi związanych z służbami typu wojsko, policja, natomiast no, gdzieś tam zdobyte doświadczenie rzeczywiście przenosimy też na kursy dla osób prywatnych czy firm. W tej chwili głównie robimy szkolenia dla firm różnego rodzaju, natomiast weekendowo robimy kursy kwalifikowanej pierwszej pomocy, dzięki którym można zdobyć tytuł ratownika, do czego serdecznie zachęcamy. W przyszłości już zaczęliśmy prężnie rozwijać, natomiast w przyszłości na pewno to już będzie działało tak, jak powinno. Rozwijamy w tej chwili sieć ratownictwa obywatelskiego dzięki aplikacji, która w przyszłości no, będzie połączona razem z systemem, więc rzeczywiście wyszkolone przez nas osoby będą w stanie gdzieś tam realnie tej pierwszej pomocy udzielać, no i kupować jeszcze lepiej, bo w sposób no, ten kwalifikowany, ten czas, który jest tak istotny, zanim przyjadą służby.